Cześć, witajcie, z tej strony Minecraft albo Konrad, jak wolicie. A to jest krótki audiolog na temat zachowania się do ludzi z pewnymi wadami. Na przykład, załóżmy pierwszy przykład, gdzie no, znam osobę, która ma lekkiego Downa. Nie, to nie jest żadna obraza, ma tą chorobę Downa. Tak i właśnie chodzi mi w tym audiologu o to, o jest wolny mikrofon. Chodzi mi o to, że normalnych ludzi, którzy nie mają zbytnio jakichś uciążliwych problemów, dokuczają, wyzywają ludzi, którzy mają jakieś wady w sobie. Coś mi napisał na Skype'ie. Tak. I chodzi to jest, dlaczego chcę nagrywam ten audiolog. Gdyż po wczorajszym livestreamie były komentarze wobec co do mnie, że jestem po prostu nawet wyglądam jak pączek. Tak, może to brzmi śmiesznie dla was, ale może nie dla mnie. Gdyż ponieważ byłem kiedyś chory i musiałem... Byłem bardzo, kiedy byłem malutki, miałem skazę białkową. Musiałem brać leki, przez co już na samym początku, na samym starcie mojego życia byłem już gruby i to nie wszystko, jeszcze jestem mocnym alergikiem, gdzie alergik, jeśli ktoś nie wie, co to znaczy, to jestem uczulony na bardzo dużo rzeczy. Nie mogę wszystkiego, wiecie, mieć, niektóre receptury na mnie inaczej działają niż na normalnego człowieka. Tak. Na przykład, tak, nie mogę jeść jabłek, gdzie akurat bardzo lubię. Na przykład nie mogę ich jeść, bo mnie coś wywala na twarz albo coś w tym stylu. Może to śmiesznie brzmi, ale dla mnie to nie jest śmieszne. Albo wyzwaliście mnie, może nazywaliście mnie tak uszczypliwie od pączków, gdzie coś tak naprawdę mnie to nie rozśmieszyło, a jestem dosyć takim człowiekiem, który dużo się śmieje, a wtedy zrobiliście bardziej mi, może nie na złość, bo już dużo razy się z tym spotkałem, ale no, troszeczkę było mi tak źle, że moi widzowie troszeczkę mnie tak może nie wyzywają uszczypliwie, tak powiedzieli o mnie, gdyż co mi się nie spodobało, ponieważ naprawdę już miałem tyle z tym problemów przez to, dlatego że muszę brać leki, a jeden na mnie lek działa tak, że Normalni ludzie, którzy uprawiają sport, to są ludzie bez mózgu, tak to ujmę, że biorą te leki, żeby powiększyć sobie mięśnie. Ale bez sportu to nie idzie w mięśnie, tylko w brzuch na przykład, w brzuch albo no w tłuszcz, tak? Odkłada się bardziej na, nie, na brzuchu, tak? I przez co ja mam astmę. I tyle wam powiem. Muszę brać te leki, żeby przeżyć wiosnę, bo wiosnę mam najgorzej tak, że nie mogę nic robić. W szkole nigdy się nie pokazuję prawie. Nie będę wam mówić objawów, ale po prostu wyglądam okropnie. Mama raz zrobiła mi zdjęcie, po prostu jak pani zobaczyła doktor, jak ja wyglądam, to nie wiedziała, po co powiedzieć. To mam tylko to wiosnę. Tak. Mam okropny wtedy kaszel, gdzie na jednym moim filmie możecie na to zobaczyć, kiedy mam okropny kaszel. Czy nawet powiem wam, jaki to jest filmik. To już jest mój taki dosyć stary. Tylko dajcie mi troszeczkę. Wiem, że troszeczkę teraz będą szumy, ale film, znaczy gra mi się instaluje. GTA 4. Już wam mówię. O! Seria ze singla, odcinek drugi, zamek. W nim mam okropny, wręcz niewyobrażalny kaszel. Tak. Jest straszny. I na przykład wtedy powinienem być w szkole, ale nie byłem, ale po prostu miałem problem. Nic nie widziałem na oczy. Ja mam tak, że wiosnę nic nie mogę widzieć, jestem prawie jak ślepy. I to teraz do normalnych ludzi się odwołam, bo powiem wam coś o was. Jeżeli chcecie, jeżeli widzicie, że ktoś jest na przykład gruby albo jest nieco większy od was, musicie go wyzywać od pączków i tego i w ogóle tego, wiecie, o co mi chodzi, że nie musicie go od razu wyzywać od tego, bo rozumiem ludzi, którzy wpierdalają co chwilę, ale na przykład ja jem 3 posiłki dziennie. Tak, 3 posiłki dziennie, pewnie takie lolwód teraz robicie, bo widzieliście mnie na vlogu. Powiem wam mój rozkład jedzenia, tak to powiem. Rano zjem kanapkę z twarogiem i pietruszką, nie, bo nie wiem, czy to pietruszka, nie pamiętam, jak to się nazywa. Drugie śniadanie, jakiś serek czy coś, albo kanapka. Obiad to już troszeczkę coś większego, no nie wiem, ziemniaczki i surówka, nie, jakieś mięso czy coś. I na kolację jakieś malutka kanapka z serem i to jest wszystko, co jem.
Lecz no zdarzają się wyjątki, kiedy jem więcej, po prostu albo mam chęć i tyle. Ale nie jem tak, że mega dosyta. Po prostu na przykład też myślicie, że jak ktoś jest grubszy, no to myślicie, że nie uprawia w ogóle sportu albo siedzi ciągle non-stop przy kompie. Tak, mniej więcej u mnie to tak jest, ale akurat was zdziwię teraz, że jestem... Nie lubię się mówić w ogóle o sobie, ale w takich chwilach męczyło mnie to całą noc, że jestem mocno, mocno, jestem wysportowany dosyć, gdyż moja była nauczycielka od WF-u, nie mogę uwierzyć, że przy mojej masie nie waży jakoś specjalnie dużo, waży więc idealnie na jak na mój wzrost, czyli 1,75 m, to więc możecie policzyć, ile ważę. Się dziwiła, że wyglądam na jakieś, nie wiem, 100 kilo, może nie na 100 kilo, nie, załóżmy 80. Wyglądam na jakieś 80 kilo, a ważę ważę o wiele mniej. Ale po prostu ten tłuszcz nie chce mi zejść, ponieważ muszę brać leki co każdą wiosnę, czyli regularnie i bo ja mam, dziwnie to zabrzmiało, bo niestety to jest tak, że no wyzywacie mnie od tych grubasów w sumie, ale też robicie komuś przykrość, bo wiecie ile, nie wiecie ile razy się z tym spotkałem, że zostałem odrzucony z powodu tego, że z tego powodu, że jestem większy. Właśnie teraz mnie to dziwi, że mówię o sobie, ale naprawdę mnie troszeczkę dziwiliście. Dobra, i teraz na przykład przykład. Nie wiem, właśnie dokończyłem o moim koledze z... Koledze, no, znajomy. Nie mówię, że go lubię, bo... Wiecie, po prostu go, tak to powiem, mi nie przeszkadza i tyle. I wam też, normalnym ludziom. No też jestem normalny, tylko... no, tylko jestem, mam tam choroby itp., tak? On też jest normalny, tylko miał, tak to mówię, błąd podczas... No po prostu, no defekt w życiu i tyle. Tak? I ja go znam, nie jest jakoś tak, no, mówi głupoty, ale on na tym nie panuje, on, tak powiem, nie wie co robi. Ponieważ ma chorobę, tak? Bo ma tą chorobę Downa, co nie? Ale to nie znaczy, że jest gorszy i trzeba go wszędzie mu dokuczyć, bo znam ludzi, którzy mu tak dokuczają, jest naprawdę jego żal. Gdzie myślę sobie, że ci, którzy mu dokuczają, są gorsi niż on sam, bo Naprawdę są okropni. No tak, ale i przez to on co każdą niemal przerwę płacze, bo mu dokuczają. Nie dziwię się w sumie, bo to takie cwele są i no tak. Każdy w sobie, nikt nie jest idealny, co nie? No to jeżeli jesteście moimi takimi widzami dobrymi, to naprawdę chyba nie powinniście zwracać uwagę na to, jak wyglądam, tylko jak, czy wam się... Bo na YouTubie nie można stwierdzić, czy kogoś się lubi za to, jak się zachowuje, bo na YouTubie zawsze ktoś się zachowuje inaczej niż przy kolegach. Zależy chyba tylko kto. Ja się na filmach inaczej zachowuję niż w normalnym życiu. W normalnym życiu jestem <laughs> dosyć szalony, a na YouTubie próbuję opanuję się. Ogarniam się, tak to mówię, bo innego słowa nie zapomniałem. Tak, livestream mi się podobał, oprócz tych ludzi, którzy zaczęli mi, może uszczypliwie mnie tak nazywać. Później też na Skype'ie z jedną osobą, która <laughs> też troszeczkę mi zrobiła troszeczkę tak lekko przykrość, nie powiem kto, bo zaraz się posypie z hejt od tej strony i będzie niemiło. Wiem, że sam filmik dostanie mega dużo hejtu, ale wiem, że nie lubicie takich pogadanek, ale myślałem ciągle o tym po tym live'ie, że jeżeli wam... Nie wiem, czy trzeba wam to chyba wyjaśnić, dlaczego tak, a nie inaczej. Po pierwsze, no też nie trzeba ludzi tak dyskryminować, gdy są gorsi. No gorsi nie, oni są tacy sami jak wy, tylko mają defekt, chorobę lepiej jakąś. I nie macie żadnego, wręcz żadnego prawa, żeby go wyzywać od debili, nie wiem, półmózgów czy coś w tym stylu, jeśli osoba ma jakiegoś downa. Ja nie mam downa. Jestem z tego szczęśliwy, ale współczuję osobom, które mają. Ale oni są też bardzo fajnymi ludźmi, można się z nimi zapoznać i nie trzeba od razu ich bić czy coś w tym stylu. Rozumiem, też pewnie nie jestem idealny, ale... Bo czasem też mogę wyzwać grubasa czy coś, ale to wtedy, kiedy się zdenerwuję. Nikomu, nie wiem, raczej nikomu nigdy nie powiedziałem dla żartu ani nic, że jest gruby. Po prostu dla mnie to jest naprawdę, dla mnie to już przejdzie, a jak ktoś mnie zacznie wyzywać, ale jeśli kogoś zaczyna się wyzywać od takich, to bym prosił was, żeby się spojrzeli najpierw na siebie. Wiem, pewnie teraz myślicie, że robię to tylko dla wyświetlenia ten filmik. Nie, ponieważ mi to zrobiliście z dosyć sporą przykrość i pewnie większość z was, co czwarty człowiek na świecie, czy co szósty, mi się dokucza osobom słabszym. Czyli Jakaś tam część moich widzów dokucza osobom, którzy są albo grubsi, albo mają jakieś inne schorzenie, choroby. Dokuczać, po prostu na pewno im dokuczacie tym osobom, bo są inni. Co robicie jeden z większych błędów, gdyż nigdy nie wiecie, czy po pierwsze wasze dziecko nie będzie takie, czy... I w sumie to jest takie, zrobiliście naprawdę pewnie nieraz komuś przykrość. Albo widziałem, jak ten chłopak był może nie maltretowany, ale dokuczano mu za to, że jest chory. I to nie jest jego wina. W żadnym wypadku nie jest to jego wina. To po prostu jest defekt, który się zdarza bardzo często teraz, w tych czasach. Rozumiem, że teraz mówię jak jakiś, że pewnie myślicie, że jesteście na wykładzie. Mam nadzieję, wiem, że już dużo osób wyłączyło na pewno ten filmik i ogląda, nie wiem, pewnie kogoś lepszego ode mnie, ale jeżeli ktoś został do teraz, to niech zostanie, bo chcę coś jeszcze powiedzieć na ten temat, że jeżeli ktoś jest grubszy albo po prostu ma problemy jakieś, na przykład Audacity mi się zacięło, nie w tym sensie, że na przykład typu ja jestem grubszy, wiem, nie jestem mega gruby, ale taką przykrość mi jednak zrobiliście na tym livestreamie. Raczej było widać w pewnej tam minucie, że ktoś tam napisał, że jestem taki i zrobiło mi się dosyć tak źle, że moi widzowie i Komoszek też tak po mnie powiedzieli, ale dobra, spotykam się z tym prawie na co dzień, to więc dla mnie to już nie robi różnicy, ale naprawdę zrobiliście mi dosyć wielką przykrość i na pewno też zrobiliście, jeśli komuś też tak robicie, czyli dokuczacie osobom z chorobami, to na pewno nie jesteście dobrymi kolegami. A może jesteście dla osób, powiem, ujmę to teraz w taki sposób, normalny. Pewnie wiem, że później na Skype'ie wszyscy zaczną mnie wyzywać. O debil, po co robię ten film. Jeżeli ktoś to obejrzał z moich kolegów, znajomych i pomyśli to, czy nigdy mnie nie wyzwał lub coś w tym stylu, no dobra, to przeżyję, no Boże, przeżyję to, czy ktoś mnie wyzwał, ale... Znaczy nie przeżyję, tak, na świat się nie zawali, ale robicie komuś przykrość i nie pomyślicie o tym, że robicie naprawdę komuś przykrość i ktoś może się poczuć przez was źle. Przykładowo, Na przykład widzę kogoś grubego na YouTubie, tak? Widzę, że ktoś jest gruby. Ujmę to normalnie. Gruby, gruby jest i tyle, tak? I nie napiszę mu wprost. Ja przynajmniej nie napiszę mu wprost, że jest gruby, obleśny itp. Po co nagrywa. Ja mam szacunek do ludzi. No nie zawsze, ale staram się mieć szacunek do ludzi, którzy mają pewnie chorobę. Rozumiem też na pewno pewnie większość z was, no już powtarzam to już tam setny raz dokucza, ale na przykład wczoraj ta osoba mi napisała, nie wiem, może sprawdzę kto i tam powiem, żebyście może go nie wyzywali, ale żeby ta osoba wiedziała. Na przykład taki Fabcio. Jeżeli ten użytkownik Fabcio to będzie oglądać, to bardzo się przepraszam, że to powiem, ale też pewnie myśli, że jesteś mega chudy, co nie? I to nie ma, właśnie chcę powiedzieć, żeby ci ludzie tak właśnie jak mu, nikt ci, wiem, że na pewno ci się Fabcio i do tych wszystkich ludzi, którzy są więksi mają jakieś schorzenia, choroby i przez to mogą być grubsi od innych, mają problem przez innych, bo ich wyzywają. I wiecie co, to jest naprawdę takie niemiłe. Na przykład z tego, jak wyglądam, to musicie też napisać, po prostu nie będzie się tego, na live streamie, że musicie mnie wyzywać i cytuję. Crash, patrzysz jakbyś miał się zestrać, O.O. Dziękuję, to naprawdę mi pospieszy humor. Lepiej mi się zrobi humor. Też na wczorajszym livestreamie, tak. Przeczytaj PW, XD, nie bardzo. Japała, lol. Cinnamon Challenge. <laughs> Brama. Nagrasz coś z MJK? Nie. Słyszałem, że masz bramę, zamiast siemanko. Pisz pełen. Ponyczek. Minecraft. Origin. Dziękuję, że ty mi napisałeś. Na pewno mi to poprawi humor, gdyś może się teraz dowiesz, dlaczego jestem taki, a nie inny. I dużo innych osób na pewno, gdybyście też napisali na przykład takiemu Fabcio, nie zrobiłby mu się przyjemnie, bo chyba że ma odstęp od ciebie. Ja jakiś tam stopniu mam. I jeśli widzę kogoś grubego, to mu tego nie napiszę. Jesteś gruby, spaślony, weź wypierdalaj, bo bądź gruby gdzieś indziej. Nienawidzę wręcz Nienawidzę wręcz kawałów na ten temat, że o coś o grubych osobach, bo to robi przykrość, zwłaszcza tym osobom. Bo wiedzą, że nie są idealni i ciężko im to zrobić. Na przykład spotkałem się z hejtem, pokazałem twarz, ale no tak samo no ci ludzie, którzy mają schorzenia typu mogą mieć Downa, jak to powiedziałem wcześniej. To jest choroba, której się nie da wyleczyć. I dużo osób tego chyba nie rozumie, wyzywając ich. Też osoby, które mają dysleksję. Znam bardzo dużo takich osób, którzy po prostu... Coś mi wyskoczyło na pulpit. Którzy sobie po prostu nie radzą w szkole i potrzebują pomocy. I siedzą w tej klasie integracyjnej, tak? Ale dużo osób jest głupich. Wiem, że to mówię, ale są głupich i ich wyzywają, wytykają palcem, choć to są normalni ludzie, tylko sobie nie radzą z szkołą i tylko tyle. I nie trzeba od razu im zadawać pytań z lekcji, bo bardzo często się tak zdarzy, że zaczniecie ich wyśmiewać, gdyż nie umie tego. I to po prostu jest chamskie, wredne na wszystkie sposoby i do wszystkich ludzi, którzy mi na Skype'ie napisali, powiedzieli, że po prostu jesteś gruby, weź spierdalaj, czy coś w tym stylu, albo ale ty masz ryj, tak jak wczoraj się spotkałem i zrobiłem się dosyć tak dziwnie, że niby kogoś tam znam, rozmawiam z nim na co dzień, a zaczął mnie wyzywać. To jest niemiłe i wredne strasznie. I ta osoba na pewno wie, co powiedziała. Nie będę wymawiać niku, bo nie chcę, żebym miał hejt. To jest między nim a mną, ale chciałem powiedzieć, żeby to nie powiem mu prosto w twarz, że no bym powiedział, ale no <laughs> mieszka jakiś czas ode mnie, to dobra. I teraz ostatnia rzecz, czyli no tyle. Osób grubych nie powinno się wyśmiewać i mówić coś w tym stylu i być grubym gdzieś indziej. Rozumiem, że można być złego na niego. Źle to powiedziałem. Złego na niego, tak. Dobrze powiedziałem. To nie trzeba od razu go wyzywać. Od grubasów, nie chuje moje dzikie węże, tak? Przecież to jest normalna osoba, tylko ma albo, krótko mówiąc, wpierdala jedzenie, albo jest chora, tak jak ja. I po prostu tak jest i nic tego nie mogę zmienić. Pewnie dużo teraz osób mówi, myśli, mówi, nie wiem, to idź na dwór, poskacz, pobiegaj. Człowiek, jeśli do taka osoba tak myśli, to mówię, człowieku, przecież na początku filmu mówiłem, że jestem dosyć wysportowany, to dla mnie takie, nie, skakanie, bieganie to jest pikuś i coś w tym stylu. Dla mnie bieg na kilometr to nie jest też takie wielkie Coś, tylko mówię wam tyle. Jeśli kogoś takiego mówcie, to zaciśnijcie zęby i dajcie sobie spokój. Bo to naprawdę robi przykrość i we wszystkich przypadkach. Tak samo za ADHD jak ktoś ma. To niech właśnie, no olejcie go, olejcie, po prostu go olejcie. I tyle. Bo robicie przykrość tego, jak ja raz komu, nieraz powiedziałem, że jest gruby, bo się na niego wkurzyłem. To później nie mogłem zasnąć, przykładowo nie mogłem zasnąć, bo czułem się z tym źle, że uraziłem kogoś. Mam nadzieję, że to jest wszystko na ten materiał. 20 minut rozmawiałem, to jest audiolog i mam nadzieję, że coś wzięliście z tej lekcji. To więc siema.